Będąc od lat na rynku inwestycyjnym, czy kryptowalut, czy par walutowych, czy czegokolwiek, co wzrasta bądź spada, często pytacie mnie o to, jak zachować spokój na rynku, czyli jak nie panikować podczas spadków i też nie bać się przykładowo hossy na rynku kryptowalut, czyli też wiedzieć w ogóle, kiedy z niej wyjść. To wszystko są bardzo ważne pytania, ale żeby jakościowe decyzje móc podejmować, musimy mieć spokój. I o tym konkretnie powiem w tym filmie, czyli najmocniejsze, najważniejsze zasady, które dały mi spokój w inwestowaniu. Zamiast myśleć, wymyślać, kreować scenariusze w mojej głowie, po prostu zaczynam liczyć. Liczę wartość kapitału, którym handluję, żeby mieć te emocje na jak najniższym poziomie. Jak liczę tą wartość kapitału? Tak, że przed jakąkolwiek decyzją inwestycyjną sprawdzam, ile jestem w stanie zarobić na danym ruchu, tak samo ile mogę stracić. I to jest dopiero pierwszy etap. Drugi etap jest taki, że te kwoty tego możliwego zysku i możliwego ryzyka też porównuję do swojego życia, do swojej takiej codzienności. Jeżeli przed ryzykowaniem na rynku jakiejś kwoty ja zobaczę, jaką możliwość stracę, to zobacz, że mogę zobaczyć, czy faktycznie jestem w stanie tą kwotę zaryzykować. Idziemy dalej. Zrozumienie rynku. Czyli rozumiemy, że rynki zawsze były, są i będą, czyli możemy po prostu też zbadać, jak te rynki się zachowują. Na tapetę weźmy sobie rynek Bitcoina. Rynek Bitcoina ma wpisany w swój kod halving, który następuje co cztery lata. I co te cztery lata mniej więcej ta cena zachowuje się też podobnie. Czyli zobacz, patrząc historycznie i poznając takie najważniejsze, fundamentalne reguły rynku, jakim załóżmy jest Bitcoin, czyli na ten moment największa kryptowaluta, mogę poznać zasady działania tego rynku i zobaczyć, że na przykład po pierwszym halvingu spadek o osiemdziesiąt sześć procent, po drugim halvingu spadek o osiemdziesiąt pięć procent, po trzecim halvingu mieliśmy spadek o siedemdziesiąt pięć procent. Oczywiście mówię tutaj o tych spadkach, które były po hossie. Też nawet zobacz na załączonym obrazku, że po samych halvingach są wzrosty w bardzo podobnych miejscach. To wszystko działa jak taki organizm, który możemy zrozumieć i dzięki temu zrozumieniu wiedzieć, gdzie jest szansa, abym mógł handlować na wzrosty, a gdzie jest szansa, gdzie mogę handlować na spadki. Kolejna rzecz, już może mniej techniczna, a taka bardzo mentalna.
Czyli sprawdzam, skąd pochodzą moje przekonania, a potem bardzo często nawyki inwestycyjne. Jeżeli chłoniesz kulturową papkę, które właśnie, którą właśnie serwują Ci mass media, czyli załóżmy, ktoś obejrzał Wilka z Wall Street i widzi, jak tam robiło się pieniądze, czyli od razu, jakie jest Twoje przekonanie? No, że rynki finansowe to oszustwo, więc teraz zobaczmy na takie typowe błędne przekonania i od razu dam Wam do nich kontrę. Po pierwsze, na rynku będę oszukany, czyli wiecie, od razu Wilk z Wall Street się włącza. No, niekoniecznie. Od nas zależy, co wybierzemy, czyli jak sprawdzimy możliwą inwestycję, czy jeżeli do jakiegoś oszustwa czy straty może dojść, to jaka to będzie kwota, czyli znowu nie zrzucamy tej odpowiedzialności na rynek czy na ludzi, tylko sprawdzamy konkretnie, na co my mamy wpływ i też do tego się po prostu zabezpieczamy. Kolejna rzecz. Spadki nie są złe, a tragiczne. Tak wiele osób uważa. A kontrą do tego jest to, że można handlować na spadki. Zobaczcie, moi drodzy, że czy wzrosty to jedyny sposób na zarobek? Nie jedyny, tylko najbardziej popularny i najprostszy. Czyli zobacz, że znów błędnym przekonaniem jest takie czekanie na hossę, modlenie się o te wzrosty, skoro można w międzyczasie zarabiać na spadkach. Kolejna rzecz. Nie ma powtarzalności na rynkach, czyli niczego nie da się przewidzieć. Zobacz nasze podsumowanie z marca z naszej elitarnej grupy. Jako przykład, gdzie mieliśmy analizy na rynku Bitcoina na wzrost, na spadki i tylko jedna z nich była stratna. Jak możesz zauważyć, takie globalne, długoterminowe cykle istnieją. Mówiliśmy o tym na początku tego filmu. A krótkoterminowo, czyli załóżmy w ciągu kilku godzin, też jesteśmy w stanie określić, co zrobi cena. Kolejne błędne przekonanie. Muszę siedzieć w krawacie i garniturze, czyli wiele osób myśli, że rynki finansowe to jest coś, przy czym się siedzi z linijką, z kalkulatorem, dzwoni się do Warrena Buffetta i jeszcze przy tym musisz mieć świeżutki, pachnący garnitur. No niekoniecznie. Żeby otwierać jakiekolwiek transakcje na rynku, potrzebuję mieć laptopa bądź też telefon, no i dobrze, żeby był internet i konto handlowe, które można stworzyć dosłownie w kilka minut. Czyli widzimy, że jedną rzeczą jest to ten obraz, który się nam sprzedaje, a drugą rzeczą jest rzeczywistość. Albo masz sto procent na rynku, albo zero, czyli albo zarabiasz dużo, albo tracisz dużo. Jest to bardzo błędne, ponieważ na rynku, nawet jeżeli masz dostępną dźwignię, w ogóle temat dźwigni to jest temat rzeka, ale masz dostępną dźwignię razy sto czy dwieście, to nikt nie każe inwestować całych swoich środków naraz. Możesz mieć na rachunku dziesięć tysięcy złotych Z tych dziesięciu tysięcy złotych podjąć decyzję inwestycyjną o wartości piętnastu złotych i nie stracisz ani grosza więcej niż sam ustawisz zleceniem, które nazywa się stop loss. Czyli jak widzimy, możemy korzystać, korzystać nawet z jednego procenta naszego kapi-, naszego kapitału. Kolejna rzecz, moi drodzy, potrzebujemy milionów, aby inwestować. Totalna bzdura. Na rynku korzystamy ze schematów, czy też ze strategii, która określa możliwy wzrost, czy też spadek. I to, czy ta cena wzrośnie o sto dolarów, czy dwieście, nie wpływa znacząco na to, ile ty zarobisz. To, ile zarobisz, czy ile ryzykujesz, zależy od tego, jakiej wartości kapitałem handlujesz. Czy korzystasz z dźwigni, czy z niej nie korzystasz, tak? Czy jest policzony stop loss, czy jest niepoliczony stop loss, czyli czy w ogóle jest ustawione to ryzyko. Nie ma opcji, że ktoś załóżmy będzie zarabiał na rynku kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, jeżeli wcześniej nie nauczy się handlować na małym kapitale. Czyli w dużym skrócie, żeby móc zarabiać, trzeba mieć nawyk. A nawyk najprościej buduje się na małych kwotach, bo są mniejsze emocje, jest łatwiej, gdy się uczymy o błąd, stąd też te błędy są mniej kosztowne. Jak wiemy, system czy jakiekolwiek media budują w nas często takie złe, błędne przekonania. No bo umówmy się, większość informacji wokół nas są to informacje błędne, tak zwany po prostu szum informacyjny, z którego nie skorzystasz. Czyli też ważna rzecz, moi drodzy, jeżeli z czegoś korzystacie, notujcie, czy to działa, jakie są tego rezultaty. I nie zapisujcie tylko pozycji zyskownych, tylko tego, że coś zarobiliście. Za każdym razem też zapisujcie, jakim kosztem. Rewelacyjnie, że ktoś zarobił sto tysięcy złotych na jakimś coinie, na jakiejś kryptowalucie. Ale jakie było ryzyko? dwieście tysięcy? pięćdziesiąt? No właśnie, czyli zapisujemy też, jakim kosztem co osiągnęliśmy, żeby potem móc to ubrać w strategię. Bo jeżeli znacie koszta strategii, to dzięki temu możecie w przyszłości określić, że okej, znów jest podobna okazja, mam załóżmy na rachunku sto tysięcy złotych, tak, czy ten tysiąc początkowy i załóżmy ustawiam ryzyko dziesięć procent. Dlaczego? Ponieważ wedle mojej strategii, którą testuję na przykład od pół roku, wychodzi na to, że są to najbardziej optymalne ustawienia, czyli znowu myślimy, a nie wymyślamy. Zresztą same też podsumowania, które pokazaliśmy wcześniej, pokazują, że jest to system, a nie żadne dzieło przypadku. Takim mentalnym jeszcze uzupełnieniem będzie nasza świadomość, czyli nawet ja, będąc od lat na rynku, nie jestem wróżką zębuszką, która nigdy się nie myli. Ktoś może sobie pomyśleć, aha, czyli zarabiasz, dopóki nie stracisz wszystkiego. No niekoniecznie. Najlepsze takie podejście, jeżeli chodzi o mental, co do inwestycji, jest następujące, moim prywatnym zdaniem. Sama strata jest dobra, o ile ja ją sam ustawiam przed wejściem w inwestycje, przed wejściem w rynek, czyli trochę jak z prowadzeniem biznesu.
Możemy mniej więcej oszacować, jaki będzie nasz koszt, na przykład przewiezienia produktu z punktu A do punktu B i ponosząc ten koszt, płacąc załóżmy za przewoźnika, za paliwo, płacąc współpracownikowi, ponosimy koszta, ale też zarabiamy, bo ten produkt został przewieziony, czyli mamy świadomość, że te koszta muszą być, bo jest to zwykły biznes, o ile tak to profesjonalnie traktujemy, a nie podchodzimy do tego hazardowo, gdzieś tam lecząc swoje bóle, czy próbując budować swoje ego, żeby móc się pochwalić, że się jest inwestorem. O inwestycjach się nie mówi, je się, moi drodzy, wykonuje. Jeżeli interesuje Was to, z czego korzystamy na co dzień, jak handlujemy na wzrosty i też na spadki, też nawet jakie czasem prywatne decyzje podejmujemy na rynku, to zapraszam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie do otwartego, bezpłatnego niezbędnika inwestora. Link znajdziecie pod tym filmem. Jeżeli widzisz wartość w tych filmach na moim kanale i nie chcesz żadnego nowego ominąć, to zostaw łapkę w górę czy też subskrypcję.